Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Jacob, a tu jest Pat.
A tu Pat.
Ej, to ostatni odcinek z piłki nożnej i w ogóle na naszym kanale i no, wszystko wyjaśnimy w odcinku pożegnanym. A teraz do gry. Lecimy.
Tradycyjnie na początku strzały, których będzie bronił Jacob, a ja będę strzelał.
To nie wie.
I potem będą strzały w poprzeczkę i zakręcone rzuty karne. A jak będziemy chcieli jeszcze coś zrobić, to dołożymy. No.
Co to było? Uuu. Jeszcze tego woleja. Wolej z lewej to był pierwszy, pierwszy nieudany wolej z lewej nogi. No. Tak to. Się wrócił. To był pierwszy nieudany wolej.
Dobra, gra jest. Jeszcze biała.
Czemu on nie bronił? Czemu on nie bronił?
Nie. Tato pieniądz!
Tak to jest.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. 'Cause he ain't got nobody to listen.
Nie wyszło.
I'm blue, I'm a dee, I'm a die, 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 I'm a dee, I'm a die. I'm blue, I'm a dee, I'm a die, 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 I'm a dee, I'm a die.
I bramka.
Obroni. To teraz będzie akcja dla was wszystkich, dla widzów. Nie tak. To dla was, widzowie. Dziękujemy za obejrzenie strzału. Teraz będą oficjalnie strzały w poprzeczkę. Czekamy jeszcze na Kubę. A tą piłką jeszcze sobie strzelę. Dzięki. Dobra. Ja będę strzelał pierwszy. Przypominam, że najpierw strzelamy z metrów siedmiu, a potem będzie jeszcze jedna runda cztery metry dalej.
Ja może już bym łapki zdjął. Mam cały czas łapki.
Dobra. Idzie, patrz.
Spokój grabarza.
Come on, let's go!
Wszystko będzie dobrze.
Ja nie mam poprzeczki.
Jak to mówią młodzi, masakracja. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj.
Strzela pan Filipowicz. Pan? No,
To było słabe. To było słabe.
Wyszedłem z formy. Cholerka.
Wow, bieg sednem przez świat.
Biegniemy z piłką. Uh, uh, jestem ważniejszy od Pata.
Dobrze, nagrywam. Nagrywaj to. Daj pan. Dobra, daję pan ostatni strzał. W czym? Nie.
Śmierdzą jak...
Kartofelki. Strzelaj. Nie ma. I ostatnia moja runda. Jak teraz wygram, wygrywam.
Ja nigdy nie trafię. Jak ja nigdy nie trafię. <laughs> Vlog! Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Jacob, jest środek odcinka i robię vloga. Patryk właśnie tam, tam daleko, o, piłkę kopnął i nie mam piłki. <laughs> Jednej. Vlog. Patryk, chcesz coś powiedzieć do kamerki, do vloga?
To była petarda, która miała iść w poprzeczkę. Strzelaj pan. Walisz pan. Dobra, i teraz moja kolej jest. Trafiłem! Wygrałem! I zakręcone rzuty karne! Zakręcone rzuty karne, ostatnia konkurencja. Zobaczymy, kto trafi. Muszę się zrewanszować na panu Jakubie. Ostatnio z nim przegrałem. A to Jezu, Jezu. Przegrać z Filipowiczem to jak... To jak być Realem Madryt i przegrać z Omulewem Wielbark. Jest. Dobrze. Ma pan, ja zaczynam. I szybciej. Po dziesięć okrągłych.
Mhm. Utnie się. Od razu lecisz!
Może mi ujdzie lepiej, kto wie? Kto to wie? Nikt tego nie... <laughs> Patryk pijany leci. Więc teraz moja kolej. Tu jestem ja. Tu jest piłka. Tu są moje buty. Dzisiaj niestety nie Mercury, ale znaczenie Hypervenomy, więc pewnie dlatego tak słabo gram. Chociaż może z powodu mojego bólu dupy.
Rób. No mi się jeszcze w głowie kręci.
Nie, dziesięć.
dziesięć, dziesięć. Chyba jeszcze... Nie wiem, czy na pogotowie to nie będzie trzeba dzwonić. sześć, siedem, szybciej. I dziesięć, i jedziesz pan. Wygrał pan Filipowicz!
Dla mnie to nie działa. Dla mnie to nie działa. Jestem normalny.
Dziękujemy za oglądanie naszego filmiku.
Musiałem zrobić chyba pięćdziesiąt.
Prosimy o oglądanie, lajkowanie i
I e, unsuby. <laughs> I subskrypcje. Cześć.
do następnego razu.